Niesamowity zaszczyt Was kopnął, bo już drugi odcinek jednoodcinkowej serii Wrem i nagrywam, jem i nagrywam, wpierdzielam podczas nagrywania żarcie i technologię. Cholera wie, bo nazwy nie wymyśliłem, bo nagrywam ten odcinek zaraz po pierwszym, bo już siedzę. Mój specjalistyczny sprzęt w postaci statywu do aparatu. Bardzo dobry statyw. Zamontowałem, więc mówię nagram. A nagram o czymś, co już dawno chciałem nagrać i nagrałem, ale raz wyszło do dupy, a raz nie podłączyłem mikrofonu dobrze i dźwięku nie ma. Super Błaszak. Dobrze, a mianowicie o mObywatelu, czyli aplikacji, która moim zdaniem jest bardzo sensowna i jak naszym rządzącym wiele rzeczy nie wyszło. Większość. To akurat muszę przyznać, że ta aplikacja jest cholernie dobrym rozwiązaniem i cholernie ją lubię, chociażby dlatego, że nie lubię dokumentów nosić przy sobie. Teraz jestem wygodny, nie chcę mieć portfela wypchanego. Chciałbym pieniędzmi mieć wypchanego, ale no nie mam. Nie chciałbym mieć wypchanego kartami, srartami, cholera wie czym. Więc mam mObywatela, mam tam dowód osobisty, mam tam e, prawo jazdy, kartę pojazdu swoją, mogę sobie punkty podejrzeć, e, mandaty, te srety, pety. Mam e, certyfikat o zaszczepieniu drugą dawką, więc to też jest spoko. Co istotne, to nie jest taki certyfikat unijny jeszcze, który nam nas uprawnia na przykład, żeby wyjechać za granicę, żeby poświadczyć, że jesteśmy zaszczepieni. On, ten zunifikonowany chyba certyfikat europejski covidowy, ma być na przełomie właśnie czerwca, lipca, więc w najbliższych dniach, tygodniach on już powinien być w aplikacji mObywatel, więc wtedy bailando może się zrobi, może się uda tak, że po prostu żadne dokumenty już Wam nie będą potrzebne, tylko jak będziecie podróżować po Europie, po Unii Europejskiej, tylko smartfon i git, majonez, nic więcej nie będzie potrzebne. Ten film nie będzie aż taki długi, ale chciałbym jeszcze dodać tylko, że aplikacja jest przyjemna i aplikacja jest cholernie wygodna, bo nie wiem jak wy, a tak jak mówiłem, nie lubię dokumentów, ale ta aplikacja już jest respektowana też w większości miejsc chyba. Nie spotkałem się jeszcze, żeby ktoś powiedział, że nie, to się nie nadaje. Oczywiście, jak idę, nie wiem, do banku czy, czy coś takiego, to wolę wziąć ten plastikowy dowód, tam jeszcze nie testowałem, ale jak chcę coś odebrać, poświadczyć tylko swoje gdziekolwiek, to jest ok, to jest wystarczające i moim zdaniem to jest w zupełności spoko. I ta aplikacja naprawdę, jak martwiłem się długi czas, czy ona w ogóle będzie tak działać, czy to nie będzie taki, wiesz, syf, kiła i mogiła, która się będzie wywalać za każdym razem.
No nie mam problemu, jakby jest ten. Zostałem zaszczepiony, trzydzieści sekund później już miałem w aplikacji poświadczenie, że jestem zaszczepiony, więc to jest super, wszystko sobie dodaję. Pojazd zarejestrowałem na mnie, cyk i już jest, no. Jestem naprawdę zafascynowany tym, jak to działa. Szczególnie, że to są też e-recepty i to jest drugi e, punkt naszego takiego e-państwa, który działa, czyli internetowe konto pacjenta. Mam swoje recepty, mam swoje zwolnienia, e, mogę podejrzeć sobie to, historię choroby, kilka rzeczy się tam dowiedziałem ostatnio, jak zajrzałem. Na szczęście nic strasznego nie było, ale się dowiedziałem. Więc to jest drugi element, który naprawdę działa dobrze w naszym kraju i za to muszę pochwalić, że mObywatel, internetowe konto, konto pacjenta, mm, cud, miód, orzeszki działa. Reszta państwa działa średnio, ale to działa dobrze. Pozdrawiam, cześć.